I będziemy naszą kawę parzyć w następujący sposób. Jak nam się pięknie zagotowała woda, to teraz będziemy pomalutku wsypywały przyprawy. Troszkę goździka, troszkę kardamonu, troszkę cynamonu, imbiru. I popatrzcie, i już nam się ładnie zrobiło. I teraz to się musi pogotować chwilkę. Pogotować się musi. I zaraz będziemy wsypywać kawę. Tak. Tak. Zabulgocze nam za chwilkę. I teraz wsypiemy, trzeba uważać ostrożnie z kawą, bo kawa lubi kipieć. Troszkę kawy zbożowej. I może z miareczkę kawy prawdziwej. I teraz ostrożnie, żeby nam to nie wykipiało, pomieszamy. Niech się zagotuje jeszcze raz. I teraz to będzie kawa, bo kawa w zasadzie wychładza, a ta kawa będzie nas wygrzewać z przyprawami dodatkowo, da nam energię na cały dzień i będziemy radośni, zadowoleni, uśmiechnięci. I już nam się wszystko będzie podobało. I teraz, jak się kawa nam zagotowała, to sobie nałożymy. Tak. Kaweczkę już mamy. Proponuję kandyzowaną pomarańczę dla aromatu. Tak. I odrobinę miodu z imbirem. Wszystko dla zdrowia, dla dobrego samopoczucia.
Moi drodzy, i tak przyrządzoną kawę, cudowną, spróbujmy wypić z uważnością o poranku, do czego bardzo zachęcam. Chwila ciszy, spokoju, spróbujcie zamknąć oczy, uruchomić zmysł zapachu i skosztować tej pięknej, cudownej kawy. Mm.